Witajcie bracia i siostry. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. O Święty Duchu Boży, otwórz me serce na światłość tego nowego dnia, które wypełnia duszę radością Twojej obecności. Dziękuję Ci, o Boże, za dar życia i za możliwość ponownego rozpoczęcia każdego ranka. Niech moje oczy będą zawsze otwarte na piękno Twojego stworzenia, a moje usta wychwalają Twe imię w każdej chwili. Duchu Święty, obdarz mnie Twoją obecnością, bym mogła kochać wszystkich moich braci i siostry jak siebie samego. Niech Twoja miłość płynie przeze mnie jak strumień czystej wody, oczyszczając serca i zbliżając ludzi do Ciebie. Naucz mnie sztuki przebaczania, bym mógł a odkryć wolność w łasce Twojego miłosierdzia. Duchu Święty, oświeć moje myśli, bym mógł a zrozumieć Twoje plany i Twoją wolę dla mojego życia. Udziel mi siły, bym mógł a podążać za Twoimi ścieżkami, nawet gdy świat wokół mnie staje się ciemny. Niech Twe światło rozwieje wszelkie ciemności, a Twe słowo niech będzie latarnią prowadzącą mnie przez burzliwe wody życia. Duchu Święty, rozpal we mnie ogień entuzjazmu i pasji do służby dla innych. Pomóż mi odkryć moje powołanie i spełniać moje życiowe zadanie z oddaniem i radością. Niech każdy dzień będzie dla mnie okazją do działania na rzecz dobra innych i budowania Królestwa Bożego na ziemi. Duchu Święty, daj mi odwagę, bym mógł a stawić czoła przeciwnościom i pokonać wszelkie trudności. Niech Twe wsparcie umacnia mnie w chwilach słabości, a Twe błogosławieństwo otacza mnie jak tarcza w czasie próby. Ojcze Niebieski, niech Twe światło prowadzi mnie każdego dnia, a Twe prowadzenie będzie moim przewodnikiem w podróży życia. Niech moje życie świadczy o Twej chwale i Twojej miłości dla wszystkich ludzi. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dziękuję Ci za wspólną modlitwę. Niech Bóg Cię błogosławi. Szczęść Boże.